Strumień wody z nowej słuchawki prysznicowej, strumień wody 2 miesiące później. Nigdy więcej nie pozwolę kotom oglądać filmów. Widziałeś mnie na imprezie i nawet nie powiedziałeś hej, co widziałem na imprezie. Kiedy spłaciłeś w końcu raty za mieszkanie, samochód, pralkę i telewizor, więc możesz zacząć cieszyć się życiem. Kawaler, mąż, ojciec. Dawały znać o nadchodzącym połączeniu szybciej niż telefon. Ja mamo, mogę iść dzisiaj na imprezę do Krzyśka? Mama nie. Ja godzinę później po nabraniu śmiałości, mamo, a dlaczego nie mogę? Nie wolno jeść w klasie, ostatnia ławka. Kto jadł takie wafel, ten wie, że tego smaku nie kupi się w żadnym sklepie. Ja i mężczyzna, przez którego mam traumę. Jeżeli kiedykolwiek zginę zjedzony przez lwa górskiego, wiedzcie, że moimi ostatnimi słowami było ojejku kotek, chodź do mnie, kici kici. Moje tłuste dupsko myślało, że to mięso na gulasz, a to kopalnia różowej soli himalajskiej. Ja unikam znajomych na ulicy, żeby nie musieć się witać i nawiązywać rozmowy, też ja jak widzę losowego kotka, dzień dobry panie kotek, co słychać? Jest rok 1995, twoja mama pokazuje ci wszystkie miejsca, które ominąłeś po tym, jak powiedziałeś, że wszystko posprzątałeś. Dobrze, pani Anetko, może pani wziąć wolne, ale niech będzie pani pod telefonem i mailem. Facet chyba miał pewność, że może tam stać. Tylko biedaki mają Androida, LOL, także ona. Ja nie odwracajcie się, właśnie idzie, fajna laska, moi kumple. Dorosłość to nie zawsze tylko praca i rachunki, czasami to też fajny nowy sprzęt kuchenny, którego obsesyjnie używasz przez 2 tygodnie, po czym o nim zapominasz. Przydałaby się taka emotka. PLS ja już nie mogę policzyć, ile czekam dni, twarz płacząca, ja serio chyba nigdy nie będę na filmie. I z przyjemnością patrzysz na światła. Ja w wieku 15 lat pizza, chipsy, burgery, ja teraz. Są dwa typy kotów, dawaj żreć w tej chwili. Dasz jedzonko? Proszę. A tak wyglądał proces wysiadania z auta w latach 90. Przez chwilę wydawała się skruszona tym, co robi, po czym zaczęła kontynuować swoje dzieło zniszczenia.
Kiedy szkoliłeś nowego pracownika przez miesiąc, a on powiedział, że dostał lepszą ofertę i odchodzi. Kiedy próbujesz zasnąć i słyszysz, jak twój kot niszczy wszystko, co posiadasz. Ej, dokąd lecimy? Podążamy za tobą. Ten mały gamoń prawie doprowadził mnie do zawału. Jest piątkowy wieczór, a moja żona wyjechała. Wiecie, co to znaczy? Mogę iść spać o 21 i nikt nie będzie się ze mnie nabijał. Kiedy jesteś singlem i wychodzisz ze znajomą parką na miasto. Nie dawaj psu już żadnych smaczków, dziś dostał i tak za dużo, pies. Kiedy służysz tylko szatanowi i mamie, która kazała ci podlać kwiatki. Kiedy jakaś babka w biedzie zaczyna się kłócić z kasjerką. Niech pan sprawdzi, czy dane się zgadzają. Kiedy kupiłaś ubrania do biegania i już się zmęczyłaś. Kiedy zrozumiesz, że żyjesz w pracy, a swój dom to w sumie jedynie odwiedzasz. Kiedy ona mówi, że może policzyć wszystkich facetów, z którymi spała na jednej ręce. Ja, kiedy spotkam znajomych ze szkoły po latach, ja, znajomi. Moi rodzice w wieku 24 lat, ja w wieku 24 lat. Jeden z najcięższych przedmiotów na świecie, w zasadzie nikt nie jest w stanie przenieść go z toalety do kubła na śmieci. Za co siedzisz? Odrywałem nakrętki od butelek. Lubię bogatych mężczyzn, dziś kupiłem 2 kilo czereśni. Mój ulubiony wyciskacz łez to stan konta pod koniec miesiąca. Napisz stan konta, jak oglądnąłeś do końca.